Siema, tutaj Ipak 09 za kamerą jest.
Pilnacza to 069.
Mamy recenzję.
Takiego pięknego Rusha czy No Rusha? To Rusha kupię.
To jest No Rush.
No Rush. Dobra, pokaż tego No Rusha do kamery.
No Rush.
Ty, bo przybliżony, czekaj, czekaj.
No Rush. Dobra. No Rush.
O.
Arbuzowy, jak widać arbuzowy.
Arbuzowy.
I jest to napój, jak dobrze słyszałem, od ekipy chyba. O kurde, smakuje.
O kurde, jak strzelił.
Tutaj miałem jakieś dziwne. No Rush to glow up zamknięty w butelce. No spróbuj. To spróbuję.
Też mogę liczyć na No Rusha?
Czekaj.
Mogę liczyć na No Rusha, widzę, czuję satysfakcję. Jak?
Jakie to ma składniki? Woda, sok jabłkowy. Spróbuj to i powiedz mi, jak to smakuje.
Ty to weź to mi zdejmij. Sobie przeteguję kamerę na to.
Tego.
To bardziej są i woda ogórkowa niż arbuz, no ale okej.
Mi to nie smakuje jak woda ogórkowa, to mi smakuje, szczerze, jakbym arbuza ugryzł. W ogóle to ma biotyna, cynk, selen, czyli takie. Pilnowaczu, ty może powiedz?
Co?
Pierwiastki. Zamknęliśmy w butelce nasze cele, emocje i cele.
Jakby widzowie, nie?
A ty po co chcesz ją otworzyć? Ciekawy marketing w ogóle mają bardzo.
Tak w ogóle widzowie, nie? To daje taki fajny posmak w gardle, tak czuć przy oddychaniu właśnie.
Tutaj tak mówił.
No też właśnie mówię, tylko że mówię. To nie nosem, tylko gardłem właśnie taki posmak, nie?
Najlepsze jest to, że to w ogóle koloru nie ma.
W sumie tak samo jak Rush. <clears throat> Ja piłem Rusha i tak samo miał też taki posmak, nie?
Tak. Nie wiem, czy to nie jest od Freeza, bo tak słyszałem. No ta, bo mają No Rush, no spróbuj, jakieś TikToki, Instagramy. Ogólnie, ile byś tego temu dał?
6, 7 na 10, bo akurat jakimś smakiem mocnym to nie tego, nie jest co smaku nie jest najlepsze, ale fajne jest to uczucie w gardle, więc dlatego te 6, 7 na 10.
Ja bym dał 5, bo trochę drogie, 5 zł za taką butelkę.
No moim zdaniem to odczucie z tego warte.
Na następnym odcinku będziemy testować nowy smak, a więc widzimy się może nawet jutro.
I nie.
Trzymajcie się.